Panie Karolu, za prędkość siedemdziesiąt osiem yy, proponuję mandat sto złotych cztery punkty.
Mhm.
Oczywiście może pan odmówić przyjęcia mandatu, to będzie kierowany wniosek do sądu. Pana decyzja.
Odmawiam.
Odmawia pan przyjęcia mandatu, tak?
Tak.
Mhm. To będzie wniosek do sądu.
Jasne.
Yy, chwilę proszę poczekać.
Oczywiście.
A można zadać pytanie, czy Państwo uruchomioną macie tą kamerę na tym fotoradarze, czy nie?
Tak?
Mam możliwość sprawdzenia, że to mój pojazd yy, przekroczył ten.
Nie, bo to urządzenie nie rejestruje.
Nie rejestruję.
Nie rejestruję. To odmawiam przyjęcia.
A wiecie, że, a wiecie, że nie możecie używać tego, nie rejestrując obrazu, dlatego, że takie są przepisy.
Dlaczego pan tak twierdzi?
A macie homologację na to i pozwolenie na używanie?
To się pan myli. Nie, nie mamy, proszę pana. Nie mamy.
No to dlaczego proponujecie?
No bo pan opowiada takie rzeczy.
A nie po...
No jak możemy stać, jak możemy stać z urządzeniem, które nie ma
A dlaczego?
Przepraszam, nie, nie
homologacji? No co pan opowiada?
No dobra, kar.
pokazał mi też pan czasu pomiaru, kiedy pomiar.
Kolega panu pokazywał.
Nie, tylko prędkość zobaczyłem.
A czas się wyświetla pod spodem.
No to jeszcze raz chcemy zobaczyć ten czas.
To możemy poprosić o czas też?
No już jest afera.
No, ja będę rozmawiał spokojnie.
Dobra, to rozmawiaj. Tylko pamiętaj, oni muszą używać tej kamery.
Będzie wniosek do sądu, także to nie ma.
W tym samym czasie wie pan jechało parę pojazdów tą drogą, przyjąłbym mandat.
To pan nie wie, z jaką pan prędkością jechał. Nie wie pan.
Ja nie wiem, w co, nie, nie wiemy, w co pan celował.
Nie, nie muszę, nie, nie,
No.
Słucham?
Nie wiemy, w co pan
nie, nie wiem, czy to była moja prędkość.
No pana, pana pojazd, tak?
celował, no bo pan nie ma zapisu. Słucham?
Pana pojazd, kierującego.
A to ja, to, to ja panu mogę wierzyć na słowo, ale jeżeli jest ta kamera, to jej używajcie, nie?
Poza tym,
Bo
Pan, proszę pana, to urządzenie nie ma kamery. Czy pan to rozumie, czy pan nie rozumie?
jak nie ma, to u góry, to co to jest celownik? No i on powinien
Celownik, tak.
za, za,
rejestrować obraz.
Proszę pana, no to widzę, że się pan nie zna na tym.
poczekaj, spokojnie.
Dobra, w porządku.
Poza tym wie, wie pan, że zatrzymał mnie pan ręką?
Dobra, cóż tu będziemy dyskutować. A czym pan pana miałem zatrzymać?
Lizakiem.
A dlaczego pan tak twierdzi?
No tak, powinno się zatrzymać.
Mogę gestem ręką też pana zatrzymać. Co pan opowiada za takie rzeczy?
No nie powinno.
Dobra, y, niech
Gdzieś pan to
Będzie, będzie
pan pisze wniosek do sądu,
poczeka pan.
wniosek, wniosek.
tylko proszę nam y, dać szansę. Dlaczego? Pan nie zapytał, dlaczego nie przyjmujemy mandatu.
No pan powiedział, że nie przyjmuje mandatu, bo poczuwa się, że to nie jest jego prędkość.
Nie,
Tak pan powiedział.
No tak, ma rację i ma rację.
że, że został niezarejestrowany pojazd, który przekroczył tą prędkość.
No i ma rację.
Że, mhm, że
Nie, no, no tak, no dodatkowo, to
No
nie ma,
prawda. Ale
dobra, to
że nie ma identyfikacji pojazdu.
pan powiedział, że pan nie wie, z jaką prędkością pan jechał.
Nie, nie powiedziałem tego, że nie wiem.
No zapytałem się pana, czy pan wiedział, z jaką pan prędkością jechał.
Ale nic panu nie odpowiedziałem.
Pan powiedział, że nie. Powiedział pan, że nie.
Że nie muszę wiedzieć, z jaką prędkością jechałem.
No.
Ale nie powiedziałem, że nie wiedziałem.
No to z jaką prędkością pan jechał?
To prawidłową.
To znaczy?
To znaczy pięćdziesiąt na godzinę.
Jechał pan pięćdziesiąt na godzinę.
Tak mi się wydaje.
To się panu źle pyta.
<laughs> drugi przyszedł mu pomóc, ale oni cały czas nie wiedzą, o co chodzi. A pod koniec powiemy im, że cała ta akcja została nagry- jest nagrywana i oni, i oni muszą się z tym liczyć.
<laughs> Ale mamy, ale mamy tutaj, ale mamy tutaj sytuację elegancką. Panowie nie używają kamery i nie robią zapisu, a mają, mają. Poproś jeszcze panów o homologację tego urządzenia i zrób zdjęcie tego urządzenia, czy, czy to, no. Ale, ale weź go tutaj przyprowadź, żeby było słychać. Przepraszam, chcielibyśmy jeszcze uzyskać homologację, żeby nam pan pokazał na to urządzenie. Słucham? Dobra, zrób zdjęcie. I pozwolenie na używanie. Ale pan używa maseczki, która jest nie, nieważna. Minister, minister już dawno powiedział, że te maseczki nie spełniają swojej roli.
Spokojnie, mam maseczkę z Orlenu.
<laughs> Bo wy tak wymyślacie, stoicie tutaj, stoicie tutaj i żebracie pieniądze od ludzi. Jak żebracy stoicie i robicie z siebie jaja. Powinniście się wstydzić, wziąć się za łapanie złodziei na wioskach, a nie stać tutaj schowani, schowaliście się jak jacyś przestępcy. A to wszystko jest rejestrowane i w sądzie będziemy rozmawiać inaczej. Nie, ja panu obiecuję. Ja panu obiecuję, że spotkamy się w sądzie, a ja będę świadkiem. A obiecuję, że nie, nieprawidłowo dokonujecie zatrzymania pojazdu, nie używacie przyrządów, które wam państwo dało za nasze pieniądze i stoicie tutaj i, i zbieracie haracz. I zbieracie haracz. Niech się pan uśmiecha, w sądzie się pan będzie uśmiechał. Powinniście się, powinniście się wstydzić. Ja nie będę starszy od pana jestem, widziałem już niejednego policjanta. Widziałem już niejednego policjanta. Zero. Łamiecie, łamiecie przepisy, a, a, a karacie ludzi normalnych, a łamiecie przepisy. Wszystko, co robicie w tej chwili, nie trzyma się kupy, jest nieregulaminowe. No. No i zobaczymy, no. A bo mnie denerwuje. Bo mnie denerwuje, kurwa.
Nie krzycz za oknem.
Muszę, bo mnie denerwuje.
Nie krzycz. Nie krzycz, nie krzycz, nie krzycz. Pan mówi, że radar nie wymaga czyszczenia i od dwa tysiące dwunastego roku nie był czyszczony.
Ale,
Bo wtedy...
ale co, nagrywałeś to?
Bo, nie.
Znaczy, było to nagrać, no.
Uzyskał legalizację.
No. Przecież oni to robią bez, bez, bez żadnych papierów, bez kwitów, no. On się przedstawił w ogóle?
Mhm.
Końskie chyba.
Uh-huh.
Tu się panowie
Tu się jeszcze raz przejedziemy.
do Końskich.
Do Kąskich.
Masz mnie podać za świadka. Masz mnie podać za świadka. O, widzicie, jakie rzeczy się po drodze zdarzają?
A mówiłem nie jeździć po wiochach, tylko normalną drogą.
A mówię, <laughs> ile ci zaproponował?
Stówka.
No i tak z tej dolnej półki. Ja w Szczytnie to się nawet nie kłóciłem. Ten, ten kierowca bardziej ambitny.
Tak, tak.
Ludzie, ludzie niskiego wzroku, wzrostu są zawsze bardziej ambitni. Lajd z sądu będzie, oczywiście, że będzie. Będzie lajd sądu, a zapewniam was, że ten pan policjant, który tutaj jest taki mundry na drodze, w sądzie zgubi notes, nie będzie nic pamiętał, powie, że ma tysiąc różnych kontroli i koniec.
W sądzie nie będzie nic pamiętał.
I nie przyjmujcie mandatów w takich sytuacjach jak ta, nie przyjmujcie. O, widzicie to urządzenie, które on ma tutaj na tym, na tym mierniku? To jest kamera, która powinna rejestrować, yy, która, to jest ten celownik, który powinien rejestrować, że to właśnie w wasz samochód, że to właśnie w wasz samochód ten, ten laser mierzy. No niestety tego nie ma, bo on mówi, że to nie musi mieć tego. Pewnie, że, że nie musi niczego mieć. I teraz on się kasuje po chyba po trzech minutach te pomiary się kasują.
Mhm.
I on ci fizycznie nie może wtedy już pokazać. O, dzwońcie do Piotrka. Tak, co tam, ja to się tym nie martwię, ale, ale powiedziałem im chociaż z nerwów, bo, bo mnie denerwują.
Ale to wiesz, to jest takie przaśne krzyczenie z okna.
No, no trochę takie chamskie, no. No ale jak masz być w stosunku do nich grzeczny, jak oni, jak oni?
No ale właśnie spokojnie, przecież wiesz, jak ta sprawa się zakończy.
No,
I oni też już wiedzą.
no oni już wiedzą, jak się to zakończy.
No.
No. No ale, ale widzisz, ale, ale sąd, ale sąd zobaczysz, że kosztami postępowania obciąży Skarb Państwa.
No nas niestety tak. <laughs>
Nie, to to wiesz, z, oni z wolnej ręki mogą strzelać do dziewięćdziesięciu metrów, do stu metrów, tak jest. E, mogą też używać i ta wiązka się rozprasza, więc tutaj, tutaj taka jest sytuacja, a nie inna. A ja idę, zrobię jeszcze zdjęcia. Mogę?
Nie, zostaw już.
Zrobię zdjęcia, gdzie oni stoją i co robią.
Proszę, to będzie, dostaniesz jeszcze, że łazisz po ulicy.
Co? Ale ja nie będę łaził po ulicy. Trzeba się bronić teraz przed takimi rzeczami.
Ale to się uroliły właśnie teraz.
Myślisz? Nie?
No pewnie już. Ile razy ci się to przydało, żeby wsadzać?
A w Częstochowie widziałeś. Ponagrywałem i wygrałem, no.
Mhm.
Tak, mamy, no na streamie cały czas leci, gdzie stali. E, stoją w jakimś tam tym schowani, jakby się czegoś wstydzili. I ile ci tam tych punktów zaproponował?
Nie wiem, ze dwa tam są. Niech myśli.
Ale jest narada. Musisz y, pamiętać, żeby w tym wniosku napisali, dlaczego odmówiłeś przyjęcia mandatu.
Mhm.
Dlaczego odmówiłeś? Bo on ci teraz powie, żeby tylko podpisać papier, gdzie kwity wysłać, nie?
No zobacz, on mierzy przez mój samochód teraz.
O, zobaczcie. Zobaczcie, mierzył, o, <laughs> mierzył, ja pierdolę, mierzył przez, przez Karola samochód.
Nie, przez...
No ja cię kręcę. Zobaczcie, zobaczcie, jak doprowadzają do jakiejś sytuacji. Podwójna ciągła.
O, chłop ma te wyklejanki.
Podwój, podwójna ciągła.
A to będzie grubszy temat z Isuzu.
Jakie wyklejane?
No zobacz, jakie ma wyklejanki niemieckie tablice.
O, o tutaj zobacz, już, już się robi, już się robi ciasno, bo
No już się robi ciasno. Kierowcy muszą przekraczać podwójną linię ciągłą.
podwójną ciągłą, bo samochód jest za...
Idzie pan do nas, zapraszamy.
Podyskutuj z nim jeszcze trochę. Trochę go powkręcaj.
Panie kierowco, sprawdzimy trzeźwość.
Mhm. Ale alkomatem poproszę.
To zapraszam do radiowozu.
Dobrze.
A nie musisz iść do radiowozu.
Pan?
Nie musi iść do radiowozu.
Przejdę się.
Alkomat może pan mu tu przynieść. No to ciężki jest taki alkomat, że musi iść do radio.
Zapraszam pana do radiowozu.
Przejdę się, spokojnie.
Panie kierowco?
Nie chodź, Karol. Nie masz, nie masz, nie masz, nie masz obowiązku iść do radiowozu, bo sfałszują.
Dobra.
Karol, nie chodź do radiowozu, bo sfałszują pomiary. Siedź tutaj. Bo ci panowie się na nas uwzięli i będą nas chcieli tutaj uziemić. No. Dobra.
Nie chodź ty, a czemu wypełniasz polecenia takie? Pan tu przystawił z Media Markt jakiś przyrząd kupiony za dwieście złotych, no.
Słucham?
No przecież ten przyrząd nie ma homologacji.
Jakiego, bo ja nie będę pana...
Ta pałka żółta nie ma homologacji. Nauczcie się wreszcie z-, zgodnie z prawem postępować.
Nie, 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 pierwsze.
Nie tłumacz się panu, bo pan nie jest za młody, żeby wiedzieć.
Dużo powietrza.
Teraz to już będzie, wiecie, teraz to już będzie e, stan techniczny samochodu, pierdu, pierdu, ja się zdrzemnę. <laughs> No ale Karol wypękał, kurwa, siedziałbym w samochodzie i ni chuja. Przeczytaj, nic nie podpisuj.
Całe to
Ja mam to pytanie.
tak, w miejscu, w którym pan mieszka, ulicy
Trzeba wszystko, Karol, sprawdzać, bo później w sądzie, wiesz, jak jest. W rejonówce to panowie wygrywają, bo to są ciotki, wuje, to, to dają sobie radę. Dlatego trzeba wszystko... A jak? Trzeba się przed policją teraz pilnować.
Jak pan chce, to jak pan poda, to wtedy prowadzący sprawę się będzie z panem kontaktować na miejscu. Ja to na przykład, po co panu mam przywezwanie, że pan przyjeżdża do kogoś na przesłuchanie, jak może na przykład zadzwonić i pan powie, że jeżeli ma pan do, do takiego komisariatu, tak?
Nigdy nie prosiłem o możliwości, podaj pan.
Ej, sierżancie, maseczka panu się zsunęła z ust.
Już mi się nie zsunęła pan.
Zsunęła się, ma pan, ma pan maseczkę zsuniętą. Proszę założyć regulaminową maseczkę.
Dobra, ale ten wniosek mógłbym zobaczyć?
No, notatkę proszę No, no to
Tą notatkę? Czy poda pan?
Nie, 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 bo pan cię wy...
Poda pan wtedy jak to?
No nie, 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 nie rób tak. Nie, ni cholery. Nie daj się...
Pan zobaczy w sądzie.
Może pan, może pan napisać wtedy cokolwiek.
Pan w notatce napisze cokolwiek.
Dostałem od pana pouczenie, że jak będzie, będzie, będzie prowadzący sprawę, jak chciał to odebrać, podejdzie na rozmowę, przesyła to na sprawę, to na podstawie to robi, wskazał sprawcę, tak? Yy, pouczenie
Ale przecież pan to może zrobić na miejscu.
A notatki ja, notatki ja sporządzę dopiero jak zjadę ze służby.
A jak pan zjedzie i co pan tam napisze w tej notatce?
To, to, to co panu powiedziałem.
Że co, że odmówił przyjęcia z jakiego powodu?
A jak powiedziałem?
A z jaki on ma wgląd do tej notatki, jak pan to sporządzi o szesnastej?
To jak To nie przyjedzie na komendę.
Jak to chce? Pan tu na miejscu powinien sporządzić.
Pana, nie, ja nie będę sporządzał na miejscu, ja sporządzę dokumentację.
Ma pan obowiązek sporządzić na miejscu.
No, dobra, panie kierowco.
Nie, no nie, nie odjeżdżaj, Karol.
Ja już powiedział, tak?
Nie odjeżdżamy za cholerę. Pan to nas chce oszukać. Ja już miałem z wami takie przejścia. Później pan sobie pierdoły wpisze. Tak, pierdoły pan powpisuje w notatkę. Ni chuja, mamy świadków. Nie, nie ruszamy się stąd z miejsca.
Od razu notatkę pokazał na miejscu.
Oczywiście.
I wtedy było czarno na białym, dlaczego żeśmy się nie dogadali, bo ze sobą i wtedy ja mam pewność. A teraz jaką mam pewność?
No żadnej, pan wpisze, co będzie chciał.
Pan, panu mandat sto cztery punkty, pan mówi częściowo.
No, proszę pisać wniosek.
No, wszystko. I ja sporządzę notatkę do sądu. A to, czy pan zostanie ukarany, czy nie, to już nie ja.
No i właśnie.
Ale nie pan sporządzi, on musi tą notatkę podpisać, no.
Nie, nie mam nie.
Się panowie, bo nie jest
Pan tylko...
Karol, nie słuchaj.
Dobra, będziemy...
Panowie ułatwiają sobie robotę, bo musieliby tu siedzieć godzinę i spisywać wniosek.
Nie, nie mam, nie mam obowiązku.
No to jedziemy na komisariat.
Nie, ja nie pracuję na komisariacie,
Spotykamy się w sądzie.
No to gdzie pan pracuje?
na komendzie na komendzie powiatowej.
Skąd pan się tu wziął? No to na komendzie jedziemy i spisze pan od razu na miejscu człowieka i koniec. No i będzie wszystko jasne. Co?
Ja spisałem już wszystko, ja, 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 pana, ja nie będę pana zatrzymywał niepotrzebnie.
Ale to pan spisał dla siebie, a dla niego jest potrzebny. Jego, ja jestem jego ojcem. Jemu papier jest potrzebny, bo wy go oszukacie, bo jesteście oszuści. Proszę, nie obrażam, tylko stwierdzam fakt.
Proszę mi, proszę mi nie obrażać. Proszę mi nie obrażać. Obrażam pana, ale nie obrażam się pana tutaj.
Nie raz żeście mnie tak załatwili. Nie raz żeście mnie tak załatwili. A co pan tu, a pan nie jest od, od tego, żeby się na mnie gniewał. Pan porządku musi pilnować.
Ale ja się nie gniewam na pana. Ja się nie gniewam, tylko niech mnie pan nie obraża, bo ja pana nie obrażam.
Ja pana nie obrażam, tylko wiem, jak oszukujecie.
Obrażam jest, obrażam. Ja jestem w mundurze, proszę pana.
Oszukujecie ludzi. A ja co z czym jestem? A ja to co, jak nie mam munduru, to jestem śmieć? Bo pan ma mundur?
Ja pana obrażam?
Ja pana nie obrażam, tylko mówię, że lubicie, lubicie ludzi zagonić do sądu.
Dobra, zamknij tą szybę.
Kurwa, dziady jebane.
Czego się tak, wiesz, podnosisz?
A bo mnie wkurwia, bo mnie wkurwia, dałeś się znowu wkręcić chujowi, bo napiszę później notatkę, on napisze cokolwiek, no.
Ale co wkręcić, no? Ale napiszę, przecież napiszę, przecież on się podpisuje pod tym.
No. Ale co on tam?
Mamy nagrane, wszystko masz nagrane. Jaki był nasz powód, jeżeli się będzie coś nie zgadzać.
No jak się skończyło w końcu? No Karol odpuścił, bo ja to bym nie odpuścił, no.
Co odpuściłem?
No odpuściłeś, bo bym pojechał na komę.
Co odpuściłem? No co? No i co? I mam myślisz, kurwa, czas w swoim życiu jeździć teraz z nim na komendę, tracić dwie, dwie godziny.
Ale byłoby wesoło.
Jeszcze musimy załatwić sprawę, która musi być dwie godziny.
<laughs>
No ja wiem, bo tam by się cieszyli na lajcie, ale ja bym, ja bym, ja bym wrócił, kurwa, o dwudziestej do domu, no.
Ale nie nalajcie, zobacz, no w tej chwili. Ale co ty pierdolisz? Każdy kierowca właśnie tak mówi, no. I dlatego, i dlatego później w sądzie, no mam, ale, ale co to jest za nagranie, no.
Masz nagranie? Masz nagranie. Dziękuję. Masz nagrany nasz powód? Masz. Jeżeli się będzie coś nie zgadzać, no to już ma przejebane, no.
Ta, ma przejebane. On powinien mieć już w, w momencie, kiedy nas zatrzymał, powinien mieć przejebane.
No. Dobra, już, bo się trochę...
No. Nie, ale to ja się nie podniecam, że tu live leci, tylko, tylko po prostu tak jest. Trzeba z nimi tak kurwa krótko rozmawiać, bo, bo to są ludzie.
A ja wolę rozmawiać krótko, ale w innym sposób. Spokojniejszy.
No.
Tu chodzi o, o to, w jaki sposób wykonywali swoją pracę, a nie o to, czy on jest oszust, czy jest nie oszust.
No ja wiem, ale...
Mnie to nie obchodzi.
Oszuści.
Ja nie, nie czułem się, że przekroczyłem prędkość i, i, w, i on zrobił to w zły sposób, nieprawidłowy i o to mi chodzi, a nie tam, tamto, tamto, notatki, sratki.
Ale on w ten, on w swoją notatkę wpisze całkiem co innego.
No i a mi wpisze, że jest świętym Mikołajem, a jest nagrane, że nie jest.
No.
No i
A widzisz, a mnie w Mławie zawieźli na komisariat, musieli sporządzić wniosek.
no bo tak samo się wykucałeś jak tutaj, no.
Nie wykłócałem się, tylko stanąłem i zabroniłem mu, kurwa, wykonywać obowiązek.
No to, no to więc właśnie, no to <laughs> mówię, że się wykucałeś. No to się...
No i tak bym do końca trzymał, no.
Ale dobra. To mówię, nie mam czasu.
Zobaczcie, kurwa, gościu jechał, przez nasz samochód nawet zatrzymał. <laughs>